Ignacy Jan Paderewski był nie tylko muzykiem, ale też ważnym w historii Polski politykiem. Sam podkreślał: myślałem i mówiłem zawsze o polityce. Wygłaszałem mowy gdzie się tylko dało, ale nikt nie przywiązywał do tego żadnej uwagi. Wszyscy koncentrowali się na moich zdolnościach muzycznych. To zainteresowanie patriotycznymi sprawami nie powinno nikogo dziwić, bo urodził się pod zaborem rosyjskim. A jako trzyletni chłopiec obserwował, jak jego wieś napadli i rozgrabili kozacy. A teraz kilka istotnych politycznie liczb. Ten sam człowiek, który hipnotyzował słuchaczy grą, uruchomił w Ameryce armię złożoną z dwudziestu pięciu tysięcy Polaków, która rozrosła się do osiemdziesięciu tysięcy i potem jako błękitna armia generała Hallera zdobyła dla kraju prawo do powrotu na mapę Europy. Pięciu prezydentów U S A poznał Paderewski osobiście. W latach tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset siedemnaście wygłosił około trzysta czterdzieści patriotycznych przemówień podczas tournée po Stanach Zjednoczonych, a trzysta dwadzieścia dziewięć dni był premierem i ministrem spraw zagranicznych rządu polskiego.